Miałem radość tę uczestniczenia w otwarciu tego muzeum. Jestem po raz drugi. Kiedy patrzę tutaj na audytorium, na salę audytorium, kiedy wszedłem do tej sali, 10 rabinów na czele z rabinem Lauem modliło się. Dołączyłem się do tej modlitwy. Razem modliliśmy się. Początkowo spojrzał na mnie rabin i tak zastanawiał się, co ja tu robię, ale kiedy mu przypomniałem wspólną modlitwę w Jeszywie w Lublinie, spotkania w Izraelu, właśnie naszej delegacji episkopatu na zaproszenie rządu izraelskiego, której przewodniczył tutaj obecny arcybiskup Stanisław, rozpromieniło się jego oblicze i później stanęliśmy razem do fotografii po tej modlitwie. To piękny symbol, że na płaszczyźnie religijnej możemy też budować wzajemną wspólnotę, a ta płaszczyzna jest bardzo ważna, dlatego że ona sięga w głąb duszy ludzkiej, przekonań najgłębszych, daje motywacje uniwersalne. My, katolicy, oprócz tego teoretycznego dialogu, kiedy jesteśmy razem z rabinami, na nabożeństwach, na dyskusjach, jesteśmy czasami strażnikami grobów żydowskich. I ja też to czynię. Uczestniczę w otwarciu pomników na ścianie wschodniej naszej ojczyzny, chociażby w Lucie koło Sobiboru, w Latcach Janowskich. Jesteśmy na wspólnych modlitwach w obozach koncentracyjnych, a więc mamy tyle płaszczyzn budowania wspólnoty, ale tutaj w tym muzeum myślimy o młodym pokoleniu. Starsze pokolenie, do którego ja należę, bardziej w świadomości ma tragedię Shoah. Młode pokolenie jest nieświadome tej tragicznej historii. Dlatego prowadzimy ich do obozów koncentracyjnych, zwłaszcza do Auschwitz, i prowadzimy ich na cmentarze żydowskie. Inspirowałem niektórych księży w diecezji lubelskiej do troski o cmentarze i mogę się pochwalić, chociażby nawet w mediach już zaistniał ten fakt, kiedy młody ksiądz zgromadził młodzież i przez kilka lat porządkuje cmentarz żydowski w Kraśniku na ziemi lubelskiej. Są dwie synagogi, jeszcze w tej chwili może niezagospodarowane, ale liczymy na to, że kiedyś Żydzi tam też będą się modlili.